Obrona przed atakami we śnie. W odróżnieniu od świadomego wejścia w astral, marzenia senne reprezentuje właśnie stan niekontrolowany. We śnie zwykły człowiek jest całkowicie skupiony w swej powłoce witalnej i nie jest w stanie obserwować ją bez zaangażowania, choćby z mentalnego punktu widzenia. To właśnie się ma na myśli, kiedy się mówi, że we śnie człowiek jest bezbronny. Człowiekowi, który dostaje się w sen, od początku brak jakiegokolwiek stosunku krytycznego wobec swego stanu emocjonalnego, jest bez reszty w niego wciągnięty jak kawałek gazety porwany przez wiatr. Jednak nie jest to najważniejsze. Gdy, gdyby się wszystko sprawdzało do tego, sprowadzało do tego, że we śnie człowiek przeżywał o wiele silniejsze emocje niż na jawie, wypadałoby się jedynie z tego cieszyć. Znalezienie się w astralu równałoby się pójściem do kina. Ważnym jest to, że z negatywnymi stanami, w które człowiek zanurza się we śnie, bywa bardzo trudno przestać się utożsamiać po przebudzeniu. Niekiedy zaś człowiek z tego czy innego powodu może je uważać za atak psychiczny. Szczególnie trudno jest w tym aspekcie ludziom cierpiącym na okultystyczny system wierzeń. Nadając wielkie znaczenie informacji, która przychodzi kanałem astralnym, często w ogóle nie są w stanie przestać utożsamiać się ze stanami indukowanymi przez tę informację i wpadają w popłoch. Byłem otwarty jak koszmar, byłem otwarty, oni zaatakowali i wdarli się do wewnątrz. Boże, co teraz będzie, co robić? Pojawiają się tajemnicze oni, a wraz z nimi ujawniają się też niezmierzone otchłanie ludzkiej fantazji. Istnieje jednak opinia, że od otwartym trzeba być zawsze, nie tylko we śnie. Niestety ludzie w swej większości dochodzą do wniosku, że zasłonić się, bronić się przed tym, co się z nimi dzieje, jest lżej, niż się za to otworzyć, przyjąć, spróbować zrozumieć. Dlatego też pojawił się szereg metod obrony przed atakami we śnie. Istnieją trzy główne typy takiej obrony, stosowane przed snem, w trakcie snu i po przebudzeniu. Zadaniem każdej profilaktycznej metody obrony przed atakiem w śnie, czy to będzie wizualizacja koła magicznego, aby otoczyć się kołem ognia, nie musisz rozsuwać mebli, czy wzór autosugestii jestem mocny, nikogo się nie boję, <coughs> jest wszczepienie wiary. Atak się nie powiedzie, nie może się powieść. Autor sądzi, że obrona profilaktyczna jest najgorsza ze wszystkich możliwych. Przecież sam fakt stosowania obrony jeszcze przed atakiem świadczy o tym, że człowiek się boi, boi, boi się ataku. Przypuszczenie, przypuszczenie, że ktoś ma zamiar zaatakować, jest oparte wyłącznie na wybujałej wyobraźni samego percepienta. Niemożliwym jest mieć zamiar ataku, ponieważ atak, jakkolwiek zabrzmi to dziwnie, jest właśnie spontanicznym atakiem woli.
To z kolei oznacza, że nie trzeba tego kogoś nawet atakować, on już zaatakował sam siebie. Dlatego, że celem ataku jest akurat wywołanie w człowieku stanu lęku. Natomiast dla człowieka, który nie umie się bać, co dla niewielu jest dostępne, lęk jest stanem najbardziej destrukcyjnym. Dokładnie. Czasem dla oparcia ataku rządzi się rozwijać świadomość podczas snu, czyli uczyć się kontynuować czuwanie nawet w śnie marzeń sennych, wprowadzając tu ośrodek czynnej świadomości, oddzielony od zachodząc, zachodzących tu wydarzeń, a nie pasywnie złączony z nimi, ponieważ taka świadomość w świecie marzeń sennych jest równoznaczna z wyjściem w astral. Obrona w tym przypadku nie różni się od obrony astralnej. Podstawowy zarzut wysuwany przeciwko uświadamianiu sobie we śnie jest następujący. Zanim się podejmę, zanim się podejmę, zanim się podejmie naukę czuwania podczas snu, trzeba najpierw nauczyć się czuwać na jawie. Nauczyć się czuwać na jawie jest o wiele trudniej niż we śnie, ponieważ przyzwyczailiśmy się brać swój niby to stan czuwania za właściwy stan czuwania. Opatrzona sytuacja znajomego z świata fizycznego tłumi czynność czuwania, natomiast niezwykłość sytuacji uświadamiania we siebie we śnie, czyli uświadamiania siebie znajdowania się w jakimś innym świecie, krańcowo ją wyostrza. Stąd, żeby się dowiedzieć, czym jest czuwanie, korzystnym jest oczywiście parę razy uświadomić sobie siebie we śnie. Carlos Castaneda na przykład proponuje następującą metodykę. Gdy człowiek uświadamia sobie, że śpi i widzi sen, powinien spróbować we śnie oczywiście podnieść swoje ręce do twarzy i je zobaczyć. W ten sposób człowiek zdobywa we śnie ciało, tak zwane ciało światła, ciało świata marzeń sennych i staje się całkowicie świadomy. Teraz on już nie tylko śpi, lecz właśnie znajduje się w innym świecie, świecie marzeń sennych. Nie należy jednak zapomnieć, że w stanie czuwania na jawie spędzamy bądź co bądź dwie trzecie swego życia, natomiast we śnie tylko jedną trzecią. Czasami, czasem ludzie zagłębiają się w eksperymentowanie ze snem, z astralem i, i tem i podobnym. Jedynie po to, by mieć prawo moralne, przecież pracują. Za, zapomnieć się i puścić sam pas sprawy tego świata, gdzie odbywa się jednak większa część naszej aktywności życiowej. Jeszcze jeden mankament rozpatrywanego rodzaju obrony polega na tym, że nie można z niej skorzystać natychmiast. Rozwój stabilnej świadomości siebie we śnie jest procesem skomplikowanym, długim i dlatego jak, jako obrona świadomości ta może być stosowana jedynie przez jednostki psychonautów profesjonalistów. Wziąwszy pod uwagę powiedzenie wyżej, wyda, wydaje się oczywistym, że dla nieprofesjonalistów marzenia senne niechaj raczej pozostaną podróżą w krainę cudów, zaś w razie jakichkolwiek przypadków patologennych i jeśli takowe zaistnieją, bronić się należy już na jawie.
Usuwanie skutków ataku psychicznego, który miał miejsce we śnie, w zasadzie niczym się nie różni od usuwania skutków ataku psychicznego, który miał miejsce na jawie, ponieważ struktura i charakter stanów spowodowanych przez atak we śnie nie różni się od tego struktury i charakteru stanów wynikłych w ataku na jawie. Ogólna słabość, negatywne tło emocjonalne, natłok myśli na temat własnej bezbronności wobec potężnych sił ciemności oraz wyolbrzymiona i jeszcze raz wyolbrzymiona wyobraźnia. Specyfika zaś ataków we śnie polega na tym, że budząc się człowiek znajduje siebie już w stanie skrajnym, skrajnie negatywnym. Do walki z nim proponowana jest metoda tak zwana, tak zwana wyparcia. Według tradycyjnej okultystycznej interpretacji w tym celu niezbędne jest przerwanie kontaktu z wrogimi mocami, oczyszczenie otaczającej atmosfery, odbudowa aury. W istocie przytoczone trzy etapy odpowiadają pracy z trzema powłokami: mentalną, witalną i energetyczną. Zadanie polega na tym, by wyprzeć negatywną psychiczną informację z powłok głębszych do bardziej powierzchownych. Wypieranie należy zacząć od pamiętania snu, uzmysławiając sobie, że pamięć w danym przypadku jest narzędziem wtargnięcia przeszłości do teraźniejszości. Tego, co widzimy we śnie w chwili teraźniejszej, teraźniejszej już nie ma. Należy to sobie uzmysłowić. W chwili teraźniejszej po prostu człowiek znajduje się w pełnym negatywnym stanie, przy czym zachowaniu i umocowaniu tego stanu sprzyjają właśnie wspomnienia o tym, co się zobaczyło i doświadczyło. Dalej należy uspokoić wyobraźnię, uświadomiwszy sobie, że jest ona tu jedynie narzędziem, które rzutuje w przyszłości stan teraźniejszy, czyli w tym przypadku przedłuża ten negatywny stan. Uspokojeniu wyobraźni może przyjąć przypomnienie tego właśnie tekstu. Teraz za pomocą rozumu wyrwanego z niewoli pamięci i wyobraźni można rozpoznać to, co powoduje nasz obecny negatywny stan emocjonalny. Okaże się, że był on związany znowu z pamięcią i wyobraźnią. Być może pozostał jeszcze negatywny stan energetyczny, aczkolwiek atak podczas snu z reguły ma charakter witalny, ogólny, negatywny stan emocjonalny często przenosi się na stronę energetyczną. W tym przypadku możliwe są trzy warianty. Wobec dość rozwiniętego poziomu skupienia uwagi można skorzystać ze zwykłej obrony przez skupienie, koncentrację, można odtańczyć taniec zwycięstwa, <laughs> wziąć zimny prysznic, wykonać kilka ćwiczeń gimnastycznych i tak dalej. Można też, korzystając z okazji, przypatrzeć się subtelnym, energetycznym procesom polepszania się samopoczucia, przypływowi sił i innym oznakom odbudowy. O zaletach obrony po przebudzeniu świadczy ten fakt, że zwykły człowiek podczas snu jest nieświadomy i zawsze uświadamia sobie fa- fakt ataku już po przebudzeniu. O ataku zaś można mówić jedynie wówczas, jeśli człowiek zdaje sobie z niego sprawę. Jeśli podczas snu zaszło jakieś negatywne wydarzenie, które ocenia się nie jako atak, lecz koszmar. Wydarzenie to nie może zawładnąć naszą wyobraźnią i w ten sposób odbić się na, na nas szkodliwie. Wyobraźnia ustalająca w psychice negatywną dominatę włącza się jedynie w chwili uświadamiania sobie tego, że to nie był zwykły koszmar.
Dlatego jeśli w chwili przebudzenia lub później uzmysłowimy sobie z jakiegoś powodu, że to nie był zwykły koszmar, lecz zaatakowano nas, należy wówczas przeprowadzić obronę tak, jak gdyby atak został dokonany we śnie, lecz nie we śnie, lecz na jawie. Należy to zapamiętać raz na zawsze. Znaczącą jest tylko chwila, w której atak jest uświadomiony. Atak, atak, atak dokonuje się właśnie w tej chwili. Tylko uświadamianie pozwala atakowi dokonać się. Uzmysłowienie sobie tego faktu jest swego rodzaju anty, antyobroną. Jednocześnie zaś ono, jest ono niezbędnym warunkiem każdej obrony. Właśnie świadomość warunkuje zarówno obronę, jak i atak. Wszystko jest możliwe jedynie dzięki uświadamianiu. Tworzy ono warunki zarówno dla jednego, jak i dla drugiego. Obserwuje jedno i drugie lub czegoś jednego nie obserwuje wcale. Może się wciągnąć i w jedno, i w drugie, lub tylko w jedno, nie wciągać się wcale. Świadomość jest panem, jest mistrzem, który często nie wie o swym mistrzostwie. Mistrzostwo uświadam- uświadamiania pozbawia sensu całą obronę. Uświadamianie jest metodą antyobrony.